Teraz na środek zaprosimy naszego kolegę, który był zwycięzcą zeszłorocznej edycji Voice of Rewal.
Nie będę śpiewał, bo śpiewam za ładnie. Od razu mówię.
I to był właśnie dla nas Boguś, nasz człowiek orkiestra.
Rozruszaliśmy nasze nogi przez taniec i języki przez śpiew. Teraz przyszła pora na szare komórki.
Ale spokojnie, nikogo tutaj nie będziemy z niczego odpytywać, ale warto jednak wziąć udział w naszym kolejnym programie, czyli w Rewaliadzie.
No, no, aha, familiada.
Kocham was! Woo! Ja nazywam się Karolina Strasburger i zapraszam was na najnowsze wydanie Rewaliady. A teraz poproszę moich ochotników o wyciągnięcie dziesięciu odważnych ludzi z tłumu. Uwaga, zadaję pytanie. W której miejscowości gminy Rewal znajdują się, uwaga, ruiny kościoła? Wow, mam odpowiedź? Cięsar. Jest! Moi drodzy Państwo! Super, super, mam odpowiedź. Bardzo Wam dziękuję, wracajcie do swoich drużyn. Czy ktoś z mojej drużyny tam liczy punkty? Kto wygrywa? Jak się przedstawia klasyfikacja? trzy dwa, moi drodzy, trzy dwa. Zażarta, zażarta walka. Kto wygra, kto wygra, nie wiadomo. Okej, zadaję Wam kolejne pytanie. Który wieloryb jest samicą i dlaczego?
Wieloryb nie jest samicą.
Jak nie? No jeden z nich jest samicą, my o tym wiemy. Jesteśmy dziennikarzami, dowiedzieliśmy się o tym od samego wójta.
Te mniejsze zawsze, to nie? Ryba jest zawsze samicą.
No dobrze, chyba uznajemy? Potęgo? Uznajemy? Dobra, dobra. Wygrała dzisiaj rodzina Nowaków! Brawo, brawo!
I wracamy do naszej konferencjerki. Jeszcze będziemy was trochę męczyć, ale mamy nadzieję, że się podoba. Yy, także teraz oddajemy głos komuś specjalnemu, ponieważ yy, za chwilę posłuchacie sobie relacji Wojciecha Dreda Cejrewalskiego.
Zapraszamy.
Znajdujemy się w Rewalu. Właśnie tu spotkać możemy chyba jedynych przedstawicieli gatunku Potengus dziennicarus amatorus. Potęgowicze to gatunek specyficzny. Choć z natury są koczownikami, ich jedynym środowiskiem naturalnym jest wyłącznie Rewal. Tylko tu mogą normalnie funkcjonować. Poznać ich możemy po bordowych pancerzach i wrodzonej odporności na zmęczenie. Mają bowiem w zwyczaju spać jedynie dwie, trzy godziny. Raz na trzy dni.
Białe ssawki wyrastające zza szyi przypominają niemal w stu procentach identyfikatory prawdziwego dziennikarza. Spotkać ich możemy idących rewalskimi ulicami w poszukiwaniu potencjalnych celów. To właśnie im potęgowicze przekazać chcą owoce swojej ciężkiej pracy, a mianowicie gazetę, Rewalację. Najwidoczniejszymi cechami charakteru potęgowicza jest odporność na słowo nie, wspomniana wcześniej odporność na zmęczenie i zdolność do podejmowania ryzyka związanego z prowadzeniem nocnego trybu życia. To właśnie noc stanowi dla nich jedyne źródło wypoczynku, szczególnie psychicznego. Tylko wtedy nie myślą o pisaniu artykułu czy jutrzejszym prowadzeniu audycji w Rewal Stacji. Czytał Samson Samsonowicz.
Dziękujemy jeszcze raz Wojciechowi Dredowi Cejrewalskiemu za świetną relację.
Mam łamiącą wiadomość, mam łamiącą wiadomość. Moi drodzy Państwo, jeżeli odwrócicie się dokładnie w tamtą stronę, zobaczycie dwóch takich przesympatycznych mężczyzn w białych koszulkach.
Machają do nas.
Tak, moi drodzy Państwo, to są nasi wysłannicy, którzy właśnie prowadzą relacje na żywo, na cały świat. Cały świat wie o tym, co dzieje się tu dziś w Rewalu i o tym, jak dobrze się bawimy. Pozdrawiamy Was! Frodo! Woo! Kociu!
Pomachajmy! No to teraz przyszła pora na posiłek. Dobrze, że za chwilę już stery przyjmuje najlepszy kucharz wśród celebrytów i najlepszy celebryta wśród kucharzy. Pora na kuchenne rewelacje. Już za chwilę będą mieli Państwo niepowtarzalną okazję posmakować tortu, który został przygotowany na osiemnaste urodziny Potęgi Prasy, czyli obozu dziennikarskiego. Przygotowaliśmy sporo porcji tak, żeby każdy mógł spróbować. Nasz obóz jest o tyle ciekawym zjawiskiem, że od osiemnastu lat rezyduje właśnie tutaj, właśnie w Rewalu. Dzięki osiemnastoletniej współpracy z wójtem gminy, panem Robertem Skraburskim, możemy dzisiaj tutaj stać i częstować Was pysznym smakołykiem.
Widziałam, że brałeś udział w Rewaliadzie. Twoja drużyna wygrała czy przegrała?
Niestety przegrała.
Ale chyba się fajnie bawiłeś, co?
Bardzo.
Czegoś się nowego o Rewalu dowiedziałeś?
No.
Na przykład czego?
O stacjach kolei i o tych innych rzeczach.
A chciałbyś być kiedyś dziennikarzem?
No, może bym chciał.
A oni jak sobie dają radę dzisiaj tutaj?
Bardzo dobrze.
Fajnie się bawisz?
Tak.
Czy jakieś pytanie było za trudne?
O tej turniej tenisowy.
Udało się uzyskać właściwie odpowiedź, jak się nazywa ten turniej?
Nie, <laughs> nie, dalej nie wiem.
A jak się w ogóle pani podoba w Rewalu?
Świetnie, pierwszy raz tu jestem w Rewalu i podoba mi się.
Co roku tutaj młodzi dziennikarze próbują swoich sił. Czy oni, tak jak dzisiaj pani na nich patrzy, dają radę?
Tak, bardzo świetnie, bardzo.
Nowy narybek dziennikarski będzie.
No, na pewno się dobrze zapowiada.
Właśnie leje się szampan. <laughs> Szaleństwo. Słuchaj, brałeś udział w konkursie, byłeś ratownikiem. Chciałbyś zostać ratownikiem?
No nie wiem, chyba tak.
A w samym konkursie fajnie było?
Tak. <laughs>
Udało ci się znaleźć żonę. Będzie ślub?
No nie wiem.
Uważaj, uważaj, stoimy na linii strzału, odsuńmy się! Wracamy do wywiadu, korek złapany. Słuchaj, to chyba znaczy, że no niestety nie będziesz ratownikiem, ale zostaniesz dziennikarzem.
No <laughs> najprawdopodobniej, bo to ciekawa praca.
Tak też może być.
Tak.
Pan brał udział w konkursie. Jak się panu podobało?
Super zabawa. Emocje.
A jak smakuje nasz urodzinowy tort?
Rewala, wy dostajecie od nas my możemy od, od was dostać kupna gazety.
Smakuje? Super.
A truskawki dobre na torcie? Tak. Często państwo odwiedzają Rewal?
Od pięciu lat co roku. Także spodobało nam się, więc Wybrzeże akurat tylko w Rewalu.
No to... Ale to mam nadzieję, że o Rewal Stacji i w ogóle Potędze Prasy państwo już słyszeli.
Otwiera szampana także.
Słyszeliśmy jak najbardziej tak.
A jak w ogóle tutaj ci nasi młodzi dziennikarze dali radę? Dali radę czy niekoniecznie?
Jak najbardziej. Super, szalone pomysły, odważni ludzie, fajna zabawa.
No rewelacja. Rewe, rewelacja.
Rewelacja, dokładnie, rewelacja. A co było najlepsze w tym torcie?
No oczywiście truskaweczka.
Tutaj masa widziałam jakaś taka też, tirarira kolorowa.
Masa super, to się tak układało. Ciasteczko, masa i truskawka. Tak jak powinno być.
Czyli tort generalnie jako osiemnastkowy tort spełnił zadanie.
Wyjątkowo udany, tak.
Czy państwo tutaj widzieli chwilę chociaż nasz program artystyczny?
No trafiliśmy pod koniec, ale tak, fajnie, fajnie było.
Kolejny szampan za chwilę otwiera.
Dlatego żeśmy się zatrzymali tu.
Będą z nich dziennikarze?
No zdecydowanie tak, wygadana młodzież niesamowicie.
Halo, halo, słychać mnie? Dobrze. Słuchajcie, teraz właśnie nasi młodzi adepci sztuki dziennikarskiej dokonają ostatniego punktu chrztu dziennikarskiego, mianowicie złożą uroczystą przysięgę, że już zawsze będą dziennikarzami. Brawa wielkie dla nich! Uwaga, zaczynamy. Prawa ręka w górę, no i przysięgamy. Długopisu swego notesu nieodstępnego, sprzętu, wszystko nagrywającego i baterii, nawet w zagrożeniach zdrowia, życia i godności osobistej nigdy nie porzucać. Przysięgamy! Brać starszą dziennikarską za przykład obrać i w przyjaźni z nią koegzystować. Przysięgamy! Przecinki przed że stawiać i ortograficznie pisać. Przysięgamy! Że mikrofon i dyktafon włączone działają lepiej, zapamiętać. Zapamiętamy! Sen, odpoczynek i relaks nad nocne spotkania towarzyskie przedkładać. I ostatnie, nadane imię dziennikarza godnie nosić.